Ta ma wiele tajemnic.
Maniek, wiesz co robić. <laughs>
Dobra, szefie, czym gramy?
I na co ja mam wejść? Jaki poziom trudności?
Normal. Nie wiem, coś żebyś nie pierdolnął i mógł pokazać swoje umiejętności taktyczne.
No nie wiem, Brandenburg na dużym poszło, ale to było na easy i bez kozaków, a kozacy to utrudniający DLC.
Wiesz, jak jest taki wskaźnik rakowości filmu od 1 do 10, rakotwórczości, to nasz ma wyjebać poza skalę.
Okej, szefie.
<laughs>
To musisz coś wybrać, no.
Nie wiem. Dzięki, że mówisz. Chociaż chyba polską gram. Dobra, gram polską.
Jesteś pewny? Polska to ciężki kraj.
Bunty ma później dużo.
Jesteś zdecydowany na to w 100%?
Dobra, trudno.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Let's Playa Minecraft. Nie, kurwa. Europka. Dobra, ja gram Ajamem, Piotr Duda jest na majestatycznej Polsce i...
Ja gram Ukrainą.
Nie ma Ukrainy.
No właśnie.
A, okej, dobrze, rozumiemy wszystko.
Kurwa.
Dobrze, także pierwszy Duda, powiedz nam, co zrobiłeś na początku, bo widzowie chcą się dowiedzieć, jak można tak perfekcyjnie grać w tą grę.
System na... <laughs> Już zepsułem.
Nie no, nie no, mu to przez gardło nie może przejść, że jest najlepszy.
Ja już zepsułem, bo <laughs> mam 100 wpływów pewnej grupy. Ale dobra, to nie
A dobrze, masz już 100 influencer w estate'ach, super.
no, opętało mnie.
Co cię opętało?
<laughs>
Ciąga katastrofa.
Dobra, ktoś chciał tu grać w Europkę pod...
Nie, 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 czekaj, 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 tu się nagrywa poradnik by Piotr Duda, proszę wyjść na razie.
Chłopie, co ty sobie myślisz, że to jest jakaś menelnia? Proszę stąd wyjść, to nie jest menelnia. Tutaj nie ma tak, że se wchodzisz i se gadasz od
Dobra, zamknij się.
Pauza, pauza, pauza.
razu. Chłopie, tu musisz
Będę mówił.
Kierowniku, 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 słuchaj, my tu poważny poradnik nagrywamy, nie możesz tu.
zapytać. <laughs>
A mnie to nie obchodzi, ja się pytam, szukam kolesia, który chciał grać w Europkę.
Zamknij mordę.
Bo ci kurwa matkę wyjebie.
O kurwa.
Ale lagi mam.
<laughs> Piotrek, co poszło nie tak?
A, bo zapomniałem, że miałem za... A, nieważne.
W ogóle.
Kurwa.